Cześć piękni młodzi, witam Was w kolejnym odcinku. Tutaj wujek Jacek nadaje zimową porą. Um, ostatnie odcinki były poświęcone tematyce kominka, tematyce wkładu, półki na drewno i tym podobnym. Pamiętam, że jakiś dłuższy czas temu nagrywałem Wam film z tak zwanego turbokominka, gdzie pokazywałem, jak za pomocą czterech brykietów ułożonych zrobić sobie taką naprawdę turbinę wręcz, która problematyczny w rozpalaniu brykiet właśnie nadpala i na to można dawać drewno. Ale uznałem, że pokażę Wam też inny sposób rozpalenia. Nie jest to coś oczywistego. Porozmawiamy sobie też, czemu ten, a nie w inny sposób wypadałoby podejmować kolejne kroki podczas rozpalania, z czym to jest związane i pokażę Wam wszystkie te elementy, których ja używam, żeby sobie jak najbardziej ułatwić cały ten proces i maksymalnie go przyspieszyć. Tak więc nie przedłużając, zapraszam na odcinek. Dobra, najpierw przegadamy sobie, czego ja używam podczas w ogóle korzystania z kominka. Eee, więc tak, pomijając tutaj zestaw kominkowy, gdzie macie jakąś miotełkę, pogrzebacz, szufelkę i takie szczypce, swoją drogą z tych szczypiec chyba jeszcze ani razu w życiu nie skorzystałem. To musicie mieć, zależnie od tego, czy wolicie korzystać z tego, czy z tego, co Wam pokażę za chwilę, podpałkę, zapalniczkę z takim wysuwanym cyckiem. Najlepiej, a, najlepiej kupujcie sobie od razu wkłady do nabijania tych zapalniczek, ponieważ taka zapalniczka kosztuje z dwie dychy, a wkład kosztuje z dwadzieścia. Mówię o takiej, takiej puszce z gazem i dzięki temu ta zapalniczka już nie wiem ile razy była nabijana, więc to się kompletnie nie opłaca kupowanie cały czas zapalniczek. Takie drewienka to są jakieś takie odpady z jakichś moich pomysłów, co to robiłem, jakieś meble i tym podobne. Um, czasem korzystam z brykietu. Właściwie bardzo często korzystam z brykietu, zaraz wam powiem kiedy. No oczywiście drewniane kłody, tu macie chyba, chyba buk, tak, to jest buk. I takie większe elementy, też podzielone na dwa rodzaje, czyli takie grube klocki, to jest świerk i sosna, oraz takie troszkę cieńsze Hmm. Albo je już zużyliśmy. O, coś, coś takiego. Ja się dowiecie po co. I tajny składnik zupki wujka Jacka, czyli nieśmiertelne opakowania po jajkach. Wytłoczki, fantastyczna rzecz. Oraz ja jeszcze używam e, takich odpadów tekturowych z jakichś e, paczek, które do mnie przychodzą, to służy do zabezpieczania rzeczy, które są w środku, żeby się nie poobijały. I teraz, po co aż tyle elementów? Czy to wszystko jest potrzebne i kiedy których używać? O, o czymś takim mówiłem. Do nabijania gazu w zapalniczce osiem złotych kosztuje. To wystarcza na dobrych parę lat korzystania. Tu macie taką dziurę w tym zapalniczce i już działa. To można kupić w każdym dowolnym sklepie, takim typu wszystko za pięć złotych, chociaż w sklepie wszystko za osiem dwadzieścia. <laughs> Jeśli chodzi o rozpalanie, istotne jest, żeby na samym dole znajdowały się elementy, które jest najłatwiej podpalić. Najłatwiej podpalić takie tekturowe odpady. Pamiętajcie o tym, że na dole powinien być dostęp powietrza. Im bardziej to wszystko zbijecie w kupę, tym trudniej będzie to rozpalić e, i tym więcej będzie powstawało dymu. I o ile teoretycznie dym nie jest jakiś niebezpieczny, to po chwili może Wam po prostu zabrudzić całe to palenisko i na pewno bardzo, bardzo wydłuży i utrudni sam proces rozpalania. Naokoło tego dajecie trochę tych wytłoczek. Czemu? Ponieważ są troszkę bardziej grube i o ile ta tektura spali się szybko, to to będzie się paliło nieco dłużej, w związku z czym też to jest troszkę trudniej rozpalić. Potem potrzebujemy troszkę tych średnich drewienek. Ciężko się to troszkę jedną ręką robi. Aj Boże. No tak, tak, tak. Coś takiego. Robicie takie mini, mini ognisko. Tak, w ten sposób jeszcze tutaj można dać z tyłu. Czyli na to, co się będzie paliło dłużej, daję coś, co się będzie paliło jeszcze dłużej. Czyli to rozpalając się, podniesie temperaturę, em, rozpali te drewienka, drewienka już będą dużo dłużej się paliły. Nie jakoś bardzo długo, bo mamy, nie wiem, może jakieś pięć dziesięć minut, zanim się te drewienka spalą, ale da nam to możliwość rozpalenia jeszcze większych kłódek. I teraz tak, jeśli chcecie to zrobić od razu, możecie.
Tylko trzeba to też zrobić z głową, żeby te drewienka... No, żałuję, że nie mam tutaj tych cieńszych teraz, bo te grube faktycznie będą potrzebowały sporo czasu. Ale można dać to od razu na takie, na taką konstrukcję. Albo też podpalić, poczekać chwilę. To wszystko sobie troszkę siądzie, będzie lekko się żarzyło i podpali nam tamte kłódki. Ale w ten sposób też powinno się to zająć, tylko po prostu potrwa to troszkę dłużej. Weźmiemy jeszcze jakoś jedną z tej strony. O, coś, coś takiego. I dzięki temu mamy elementy, które będą się paliły bardzo szybko, średnio, dłużej i najdłużej. Teraz nie pozostaje nic innego jak rozpalenie. Rozpalajcie sobie z zamkniętym dopływem powietrza z dołu, ponieważ będzie Wam zasysające powietrze stamtąd gasiło ten płomień i będzie utrudniało rozpalanie samo. Jeśli używacie rozpałki, wystarczy zapalić rozpałkę. Jeśli nie używacie rozpałki, tej, której Wam pokazywałem, no to tutaj trzeba troszkę dłużej przytrzymać, żeby to się zajęło. Można by to zrobić w paru miejscach, ale w tym momencie mi się nie chce. Eee, to będzie podgrzewało elementy, które są wyżej, aż dojdzie do temperatury zapłonu. Widzicie? O, już, już się tutaj coś robi. Zajęła się już cała ta kubka. Mam nadzieję, że to drewienko się nie wywróci. O, właśnie tak. I teraz czemu zaczynamy w ogóle od tak małych elementów? Zapomniałem, że jak już to się rozpali, trzeba zwiększyć dopływ. Od razu widać to po płomieniu. Przymykamy sobie, ale nie zamykamy. Czemu? Ponieważ póki to wszystko jest zimne, nienagrzane, nie tylko ta komora, ale cały komin, nie powstanie jeszcze ciąg kominowy, który ułatwia nam poprzez stworzenie takiego ciągu, poprzez przepływ zimnego powietrza doprowadzanego z zewnątrz, całe spalanie. Zanim to nie nastąpi, musimy dać mu możliwość pobrania troszkę powietrza tutaj przez szczeliny w obudowie. Kiedy to już się zajmie, lekko się nagrzeje, wtedy po prostu sobie to zamykacie. Szyba już zaczyna być ciepława, no ale oczywiście cała, em, cała obudowa jest wciąż zimna. Tutaj jeszcze przypomnę, że mój kominek jest zabudowany, to jeszcze widać, póki nie dałem tutaj żadnej cegły, jest zabudowany akumulacją z płyt betonowych, więc to jeszcze bardziej wydłuża ten proces. To nie nagrzeje się tak szybko. Mi nie zależało na tym, żeby to nagrzewało w maksymalnie krótkim czasie, tylko żeby w maksymalnie długim czasie mogło oddawać całe to ciepło. Teraz tak, jak widzicie, te rzeczy na dole już się zamieniły w żar, już się prawie wypaliły, ale zdążyły zapalić te większe klocki.
Eee, I teraz albo tak, albo możecie na to, jeśli te duże klocki już się rozpalą, położyć brykiet. Brykiet się tur-, trudno rozpala, ale jeśli dacie mu właśnie żar od samego spodu, będzie się palił bardzo dobrze. Albo możecie to em, zaraz zburzyć lekko, dorzucić jeszcze parę klocków. To muszą być bardzo dobrze wysuszone klocki, żeby one na początku się fajnie rozpaliły. I potem możecie dawać kłódki drewna. Polecam zacząć od mniejszych, czyli jak macie cały taki zestaw, to nie brać od razu takiego kloca. Weźcie sobie na przykład coś takiego mniejszego, jakieś takie o, jakieś coś takiego. Trzeba robić taką gradację coraz wyższych i potem, jeśli już będziemy mieli takie podłoże z żaru, e, będzie można kłaść cały czas kłodę na kłodę. Czemu to jest ważne, żeby cały czas było coś pod spodem, co się żarzy? Bo to nam gwarantuje, że będzie zachodził ten proces e, podtrzymywania przynajmniej wysokiej temperatury, w której dochodzi do zapłonu. Dzięki temu nie będziemy mieli takiego momentu, w którym świeżo włożona kłoda, owszem, będzie się fajnie paliła, ale po jakichś tam dwudziestu do trzydziestu minutach ona zacznie przygasać, zacznie się tak po prostu lekko żarzyć, em, zamiast buchać ładnym, pięknym ogniem. Problem wtedy jest taki, że ta kłoda pod sobą nie ma elementu, który ją rozgrzewa. No i trzeba kombinować po prostu, że na przykład, nie wiem, tam podgrzebaczem trzeba ją nieco podnieść i pod, pod kłodę włożyć kawałek drewna. Wtedy momentalnie w ciągu, nie wiem, dziesięciu sekund to wszystko znowu zacznie się ładnie, ładnie rozpalać. Co by wam tu jeszcze powiedzieć z jakichś takich szczegółów? Hmm. Jeśli chodzi o sam brykiet, spróbujcie odnaleźć ten odcinek z turbokominkiem. Tam po prostu układałem cztery kostki. E, jak to było tak? Jedna, druga i dwie były po bokach. W środek były wsadzone elementy właśnie takie jak takie małe drewniane elemenciki. To było podpalane i potem jak ten brykiet się rozszerzał, to dwie kostki spadały na dół, można było dać kłodę na górę. Teraz już tego zrezygnowałem, troszkę zbyt dużo zachodu jest. Po prostu układam brykiet w, w taki kształt. Już wam pokażę. O, w taki. Dzięki temu ja wykorzystuję maksymalnie przestrzeń, która jest tam w środku. Wrzucam tutaj w środek w ten sam sposób, czyli na dole e, kawałki tektury, potem wytłoczki po jajkach, potem te e, patyczki i potem na górę, na, byk, na brykiet już kładę te elementy. Dzięki temu ja już mam od razu gotowe palenisko pod kłody drewna i ten brykiet wystarcza na dobrych parę godzin palenia drewna, czyli przez dobrych parę godzin nie trzeba będzie pod drewno nic podkładać, żeby kłoda cały czas się ładnie paliła. Jeśli nie macie brykietu, no to trzeba będzie zwracać uwagę na to, żeby cały czas ten żar był. Zobaczcie. Teraz jeśli nic z tym nie zrobię, to to po chwili sobie przygaśnie.
Te rzeczy na dole spełniły już swoje zadanie, czyli podpaliły całą resztę i stworzyły żar na dole, ale jeśli ja tego w ogóle nijak nie ruszę, to to się właśnie będzie tak dymić i żarzyć i nic z tego nie będzie. To za chwilę po prostu, jak nie przygaśnie, tak po prostu wam za, czy zabrudzi całą szybkę. No i nie spełni swojego podstawowego zadania, jakim jest ogrzewanie pomieszczenia. Więc na samym początku trzeba dla kominka jednak poświęcić troszkę uwagi. Po tych, nie wiem, dwudziestu do dwudziestu pięciu minutach kominek już będzie jakby sam, e, sam się nakręcał. Ta temperatura, która jest w komorze spalania, będzie wystarczająca, żeby cały czas ten proces samoistnie zachodził. Jedyne co trzeba, po prostu to co parę godzin dokładać jakąś kłodę drewna. W przypadku takiej akumulacji, no to te początkowe godziny są troszkę bardziej e, istotne, no bo tego drewna będzie schodziło więcej i nie będziemy mieć aż tak dobrze ogrzanego pomieszczenia, bo to będzie szło w ogrzanie akumulacji, a nie uciekało kominem, bądź też wszystko szło od razu na pokój. No coś za coś. Jeśli macie jakieś inne sposoby na rozpalanie, ciekaw jestem waszych opinii, może napiszcie mi w komentarzu. Z punktu widzenia doświadczenia brykiet, połączenie brykietu, drewna i wytłoczek od jajek rozwiązuje wam pra- praktycznie cały problem palenia kominkiem, ale może są jeszcze jakieś inne, może coś jakiegoś ekogroszku używacie przy, przy rozpalaniu. Ciekaw jestem bardzo. W tym odcinku to tyle. Widzimy się za tydzień w piątek, jak co piątek o godzinie osiemnastej. Cześć!